Mamo, wróciłaś. Teraz już wszystko będzie dobrze.
Kochanie, ja umieram.
Ona majaczy. Nie wie, co się dzieje. Jesteś jeszcze słaba, musisz odpocząć.
Nie, nie, posłuchajcie. Wiedźmy. Do, do końca miałam być potworem. Odczarowaliście mnie i teraz muszę odejść.
Wiedźminie, o czym ona mówi?
Nie możemy jej pomóc.
To niemożliwe, przecież nie!
Córeczko, Filipie, dobrze widzieć was razem.
Przepraszam cię. Za wszystko. Za wszystko. Przepraszam.
Mamo!
Córeczko, pamiętasz, jak byłyśmy nad Iną?
Pamiętam, jadłyśmy słodkie śliwki i miałaś tę niebieską sukienkę i uplotłaś mi wianek i cały czas się śmiałyśmy.
Taką nie zapamiętaj.
Nie!
Dziękuję. Przynajmniej mogli się z nią pożegnać.
Szkoda, że tylko tyle mogłem zrobić.
Chodź, dziecko. Wieczny ogień ukoi twój ból.
Ruszaj do Wrońców. Tam będzie czekać twoja zapłata. A teraz mnie zostaw.